Cześć, witajcie. Dawno nie było odcinku, ale no, nie miałam czasu. E, w jednym odcinku pokazywałam moje zwierzątko. I był jeden komentarz, jaka to rasa. To jest rasa, jakby jaki inny szczurek. Taki, tak, to jest naprawdę to jest taka to jest koszatniczka. O. Taki jakby, o, ma taki ogon. <laughs> Jakby krótszy. Teraz opowiem coś o nich. Pochodzą z Chili, Chile. Mój jest widocznie bardzo energiczny. Tu ma takie kółko. Tam z tyłu jest przewrócona miska, bo bardzo mu się nudziło i wtedy lubi przewracać kilka rzeczy. Mój ma akurat na imię Leon, tak jak było też w jednym odcinku. No, jak pochodzą z Chili, e, konkretnie nie wiem, kto przywiózł, ale wiecie. Patrzcie, są bardzo pieszczochne. To najbardziej w nich lubię. No. Są siódmymi najmądrzejszymi zwierzętami na świecie. Jedzą suszone kwiaty, liście, mogą jeść orzechy, słonecznika trochę, kilka, jeden albo dwa dziennie, bo no, zależy jaka jest koszatniczka. Koszatniczka może do, mieć długość jak dorośnie trzydzieści jeden centymetrów. Leon, nie skacz tak. No. No właśnie. O podłowę, no to sianko i trociny. E, proponuję kupować najczęściej specjalną karmę dla koszatniczki. To jest taka nawet jakby dla gryzoni, tylko tam są inne rzeczy, jakby większe kawałki. Koszatniczki jak jedzą, to trzymają jakby w łapkach. Jak, żeby, jak szybko przyzwyczaić do otoczenia nowego domu. Po prostu jak, kupi, o, <laughs> jak kupicie koszatniczkę ze sklepu, to pamiętajcie, że pierwsze zachowania to w nowej klatce będą dziwne. Niestety będę musiała za chwilę kończyć, ale może zostawicie jakiegoś lajka, to może będzie kolejny odcinek z moim kochanym Leosiem, to może opowiem, opowiem o nim więcej. Napiszcie w komentarzu, że chcecie mieć część dwa o koszatniczkach, to może dowiecie się o nich trochę więcej. Są bardzo fajne, są bardzo pieszczochne, tylko Jest kilka kolorów. Najrzadsze to są właśnie czarne. Rzadkie też są e, głównie wielokolorowe. Mój ma tak trochę kolorów. W internecie możecie znaleźć iden-, prawie nawet identyczne zdjęcia. No. Więc muszę już kończyć. Więc Leon też z wami się żegna. O, nawet chce wyjść z klatki. O. To pa! Muszę kończyć. Następny odcinek może będzie za tydzień, za kilka dni. To wtedy pa, Leon też z wami się żegna. Zostawcie suba i łapkę w górę. Pa! Pa!